Dzień dobry, oto kolejny odcinek z serii Rugby w najlepszym wydaniu, gdzie regularnie sprawdzamy, co słychać w najlepszych ligach w Europie. Zaczynamy! Oto komplet wyników z siódmej kolejki Premiership Rugby. Największą niespodzianką było na pewno zwycięstwo Bath nad Northampton Saints. Po pierwszej połowie gospodarze prowadzili czternaście do zera. W następnej święci byli lepsi o punkt, ale nic im to nie dało i przegrali dwadzieścia siedem do czternastu. Dzięki temu zwycięstwu Bath nie są już ostatni w tabeli. W ósmej kolejce odbyły się derby Londynu przeciwko Harlequins a London Irish. Spotkanie było naprawdę emocjonujące. Pierwsza połowa dla Irlandczyków, ale w drugiej Harlequins zażarcie walczyli o zwycięstwo i w osiemdziesiątej minucie George Head położył piłkę na polu punktowym rywali. W tym meczu każda z ekip dostała po jednej żółtej i czerwonej kartce. Teraz rzućmy okiem na tabelę. Na pierwszym miejscu wciąż niepokonani Saracens, za nimi Sale Sharks, którzy mają dziesięć punktów od nich mniej. Leicester Tigers nadal poniżej wymagań kibiców. Bath uciekają z ostatniej pozycji w lidze, a tabelę obecnie zamykają Newcastle Falcons. A to są spotkania zaplanowane na dziewiątą rundę Premiership Rugby. Te natomiast na dziesiątą. Znamy już powołania w reprezentacji Anglii na mecz Autumn Nations Series z Argentyną. Spotkanie Anglii z Los Pumas odbędzie się w niedzielę szóstego listopada. A co słychać we Francji? Stade Français Paris szaleją, niszczą obronę Brive dwadzieścia siedem do zera. Dyspozycja gości w ostatnich meczach wygląda naprawdę fatalnie. Czy ten klub jest kandydatem do spadku? Dajcie znać w komentarzach. W dziewiątej kolejce Aviron Bayona znowu zaszaleli. Pokonali Stade Toulouse dwadzieścia sześć do dwudziestu dwóch. Ten mecz był bardzo zaskakujący. Po pierwszej połowie niebiescy prowadzili aż dwadzieścia trzy do trzech. W drugiej role się odwróciły i Stade Toulouse zdobyli dziewiętnaście punktów, a Bayonne trzy. Finalnie jednak Toulouse została pokonana przez Beniaminka. Forma Aviron Bayona w tym sezonie jest naprawdę niesamowita. Ciekawe, czy zobaczymy więcej w ich wykonaniu. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Tak prezentuje się tabela Top quatorze. Stade Toulouse na czele, za nimi nadal Stade France Paris. Zaskakująca forma Bayonne, Montpellier i Brive rozczarowują swoich kibiców.
Takie mecze zostaną rozegrane w następnej rundzie. A to mecze zaplanowane na kolejkę jedenastą. Przejdźmy do United Rugby Championship. W szóstej kolejce Cardiff niespodziewanie wygrali ze Storms. Mecz bardzo wyrównany. Po pierwszej połowie remis czternaście do czternastu. W drugiej części spotkania Cardiff byli lepsi, co skutkowało ich zwycięstwem. Ten zespół to chyba prawdziwy czarny koń tej ligi. W siódmej kolejce Glasgow Warriors pokonali Benetton trzydzieści siedem do zera. Już od początku było widać wyraźną różnicę klasy. Włoski klub dostał w tym meczu dwie żółte kartki, a Warriors zaczynają się odbudowywać. Tak wygląda tabela U R C. Na fotelu lidera niepokonany Leinster. Cardiff wciąż mierzą wysoko. Słaba forma Munster, a tabelę zamyka Zebre. Oto spotkania zaplanowane na ósmą kolejkę. A to mecze, które odbędą się w dziewiątej rundzie United Rugby Championship. Spójrzmy jeszcze na zespół tygodnia w Fantasy U R C. Może warto coś zmienić w swoim składzie. To tyle na dzisiaj. Jeżeli te filmy Ci się podobają, nie zapomnij zostawić kciuka w górę i subskrypcję. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia oczywiście za tydzień.